W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi drodzy, z czym porównać Królestwo Boże? Dzisiaj Zbawiciel nasz, mądrość sama zestawia go z malutkim ziarenkiem. Na innym miejscu mówi Zbawiciel: nie bój się, trzódko mała, gdyż spodobało się dać wam królestwo. Większość ojców Kościoła, którzy tworzyło w pierwszych wiekach, te słowa zestawia z wręcz nieprawdopodobną proporcją. Chrystus Pan wysłał swoich apostołów, których było 12, 12 przeciw światu. Cóż to jest? Dzisiaj potężne koncerny medialne mają miliony całe do sterowania ludźmi, do manipulowania nimi i rzeczywiście to robią. Wpływają na umysły milionów, głównie poprzez pośrednictwo telewizji i innych mediów elektronicznych. A oni nie mieli niczego. Nawet nie mieli do dyspozycji środków lokomocji, takich jakie dzisiaj my mamy. A święty Jan Chryzostom w kazaniu na tą Ewangelię mówi: nie mów mi, co poradzimy my, 12 ludzi, gdy wpadniemy w taki wielki tłum. Wasza światłość zabłyśnie przede wszystkim dzięki temu, że wmieszacie się w tłum i nie uciekniecie. No i wiemy, że nie mija 300 lat, a Kościół rozrósł się niebotycznie, tak, od 12 do wielu dziesiąt albo setek tysięcy ludzi, a dzisiaj to już liczymy w setkach milionów. Rozrósł się na wielkie drzewo. Nawet jeżeli to drzewo choruje, to wciąż jest wielkie i daje schronienie, daje nadzieję dla bardzo wielu ludzi, dla bardzo wielu dusz. A drugie dzisiejsze porównanie Zbawiciela o zaczynie niejako pokazuje sposób działania Królestwa Bożego. I znowu tutaj święty Jan Chryzostom bardzo pięknie to komentuje. Jak zaczyn zakwasza ciasto, gdy zbliża się do mąki, i to nie tylko powierzchownie, ale zmiesza się z nią. Nie powiedział bowiem Zbawiciel nasz włożyła, ale ukryła. Tak i wy, gdy się zmieszacie i ściśle zjednoczycie z tymi, którzy was zwalczają, zwyciężycie. I jak zaczyn, który wprawdzie jest ukryty, lecz nie ginie i w krótkim czasie przekazuje swoje działanie całości, tak samo stanie się przez wasze przepowiadanie. Nie lękajcie się tedy, jeśli wam wiele cierpień przepowiedziałem, albowiem pomimo to zajaśniejecie i wszystko zwyciężycie.
No i dzisiejsza lekcja, która jest w jakiś sposób związana także z Ewangelią, skoro Kościół ją dedykuje, no właśnie mówi o tych mieszkańcach gminy, o której mówi święty Paweł, że przeszliście przez wiele cierpień i prześladowań, a wiara wasza dotarła wszędzie, po całej Macedonii i Achai i jeszcze dalej. Dlatego też i święty Jan Chryzostom mówi, nie lękajcie się tedy, jeśli wam przepowiedziałem wiele cierpień. Tak i tak Królestwo Boże przeszło jak kwas przez ciasto, przez całe cesarstwo. Niemniej jednak nic nie jest dane raz na zawsze, moi drodzy. I tak jak tegoroczny Marsz Niepodległości w Białymstoku miał hasło niepodległość nie jest dana raz na zawsze, jeżeli nic się nie będzie robić, to z tym drzewem tym może stać się coś bardzo niedobrego, co zresztą obserwujemy sami. I dlatego Chrystus Pan w innym miejscu mówi nam przypowieść o soli. Soli też nie trzeba dużo, aby przyprawić całą potrawę i nadać jej odpowiedni smak przez nas pożądany. Ale jeżeli sól straci swój smak, to zostanie wyrzucona precz. I nie tylko wyrzucona precz, ale padają też takie złowieszcze słowa i podeptana. Jeżeli katolicy stracą swój smak, zostaną najpierw wyrzuceni precz, a potem podeptani. Ponieważ nienawiść diabelska najbardziej się skupia na katolikach jako na Kościele Bożym, dlatego nie zadowoli się szatan wyrzuceniem, ale będzie chciał podeptać i zniszczyć, aby imię Chrystusowe i Kościoła Świętego wyrwać z korzeniami. Ale zanim to nastąpi, moi drodzy, możemy się jeszcze delektować tymi latami spokoju, które jeszcze być może nam zostały. Dlatego, że, a ponieważ zostało nam jeszcze trochę czasu, to odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego Chrystus Pan mówi do nas w przypowieściach? Czy nie można było jaśniej sprawy Boże wykładać? Mógł przecież przyjść na ziemię i powiedzieć wprost z mostu, tak jak się to potocznie mówi. Tak jak dawny katechizm, pytanie, odpowiedź. Co prawda nawet sami apostołowie pytali go na osobności: Panie, czy nie można jaśniej, wyłóż nam tą przypowieść. Dlaczego w ten sposób? Widocznie, po pierwsze, jest to chyba najbardziej adekwatne dla naszego sposobu funkcjonowania jako ludzi, skoro sama mądrość Boża w ten sposób chciała z ludźmi się komunikować, a nie inaczej. I tu mam podanych przez wybitni autorzy katolicy podają 6 powodów, dla których Pismo Święte jest trudne do zrozumienia.
Po pierwsze, chyba najważniejsze, dla upokorzenia pychy ludzkiej. Mówi bowiem święty Augustyn, jeśli kto się ma za bardzo uczonego i za takiego uważa i się chełpi tym, więc wyznać musi, że to się tyczy Pisma Świętego, to najmniej rozumie. Sam nawet Luter, co nad innych się wynosił z wiedzą swoją i więcej od wszystkich miał wiedzieć, wyznał, że nie jest orłem, lecz kretem pod względem rozumienia Pisma Świętego. Akurat w tej kwestii to się nie pomylił. Po drugie, abyśmy prosili Pana Boga o oświecenie i zrozumienie. Abyśmy prosili Pana Boga. Jakoby orzechem jest Pismo Święte, którego ziarno pod twardą łupiną się kryje. I tak jak małe dziecko prosi matkę, aby orzech rozłupało, aby mogło zjeść środek, tak my powinniśmy prosić Pana Boga, aby nam objawił tajemnice święte zawarte w Piśmie Świętym. I do tego sposobu uciekał się święty Tomasz z Akwinu, doktor anielski, który nigdy do czytania albo do pisania bez uprzedniej modlitwy nie przystępował, a w rzeczach trudniejszych Pisma Świętego nawet postu używał. Zwróćcie, moi drodzy, postu używał. Używał postu. Ja bardzo zachęcam do używania postu. Ma taką samą skuteczność wtedy i dziś, i jutro, ponieważ tak powiedział nasz Zbawiciel i On dobrze znał naszą ludzką naturę. Gdy zażyjemy trochę postu i odejmiemy sobie pokarmu, nasz umysł staje się przez to jaśniejszy i bardziej wrażliwy na działanie łaski. Po trzecie, abyśmy Pismo więcej cenili, ponieważ to, co jest powierzchowne, zwykle uważamy za mniej ważne i szanujemy rzeczy rzadkie i z wielkim trudem nabyte. Podobnie też i Pismo Święte. Z powodu tajemniczości pilniej badamy i więcej w pamięci wrażamy. Inaczej spowszechniałoby i nie stanowiłoby przedmiotu zainteresowania naszego. To jest argumentum ex natura, czyli z naszej znajomości ludzkiej natury. To, co łatwo nam przychodzi albo dostajemy za darmo, zwykle nie cenimy. A co żeśmy z wielkim trudem nabyli, uważamy to za cenne.
Po czwarte, Pismo Święte podobne jest do ogrodu, w którym rozmaitego rodzaju są ziela. Jedne do pokarmu, drugie za lekarstwo służą. I tym właśnie chciał nam Bóg zająć, aby każdy sobie wybierał to, co jest mu pożyteczne. I święty Piotr Chryzolog mówi, gdyby słowa i czyny Chrystusa nie zawierały w sobie wyższego znaczenia, więc stępiłby się umysł i stałby się bezczynnym i zasypiałby geniusz ludzki. Po piąte, abyśmy przez studiowanie Pisma Świętego nie tylko uczeńszymi, lecz i doskonalszymi się stali. I jako młynarz często przy mące stając całym białym się staje, tak też ci, którzy starannie Pismem Świętym się zajmują, coraz większej doskonałości nabywają. I po szóste, aby nikt nie myślał, że Pismo Święte można dowolnie tłumaczyć, lecz na to są doktorowie Kościoła i święci teologowie, którym ta sprawa jest powierzona. Inni zawsze muszą być uczniami. Dlatego święty Bazyli do kucharza królewskiego Demostena, który udowodniał, że w Ewangelii jest nauka Ariusza prawdziwa, tak powiedział: Twoją rzeczą jest potrawy gotować, a nie wykładać Ewangelię Świętą. I tak, moi drodzy, my w takiej pokorze musimy do lektury, do Pisma Świętego podchodzić. Nieczytanie Pisma Świętego grzechem nie jest, gdyż gdyby to był grzech, byłoby takie przykazanie. Niemniej jednak wielu świętych zalecało lekturę Pisma Świętego, chociażby święty Hieronim, doktor właśnie, który sam przekład Pisma Świętego kanoniczny uczynił. Niemniej jednak Kościół Święty zawsze zalecał, że nigdy nie wolno czytać Pisma Świętego bez katolickiego komentarza. I to nie o to chodzi, żeby dany egzemplarz Pisma Świętego komentarz w sobie zawierał, bo są też takie, które nie mają, na przykład mają bardziej poręczny format. Ale chodzi o to, aby zawsze przy wątpliwościach sprawdzać, jak Kościół to rozumie. Dane zdanie czy trudniejszy fragment, a nie jak mnie się to wydaje. Inaczej bowiem wpadnie się w błędy Lutra i innych tych, którzy Pismo Święte opacznie rozumiejąc, odpadli od wiary. Nie słuchając słów świętego Piotra Apostoła, który w swoim bodajże pierwszym liście przestrzega, że Pismo Święte nie jest do prywatnego wyjaśniania, zwłaszcza pisma naszego brata Pawła, których wielu, że opacznie rozumując, odpadli od wiary. I właśnie Luter przez list do Rzymian, źle rozumiany, od wiary odpadł. I jeszcze większe herezje potem zaczął wygłaszać. Łącznie z takim, że mu nawet list świętego Jakuba Apostoła nie pasował już do jego teorii, więc stwierdził, że przez przypadek znalazł się w kanonie Pisma Świętego. No właśnie taka jest ludzka pycha, która się nadyma i rośnie.
Dlatego, moi drodzy, można czytać Pismo Święte, ale tylko tak, jak je Kościół rozumie. Albo czytać po prostu dzieła świętych, którzy zawsze Pismo Święte cytują i komentują, jak chociażby widziałem w Kruchcie są kazania Jana Marii Vianneya, pierwsze, czy pełne wydanie. On zawsze się podpiera Pismem Świętym i w sposób właściwy, czyli katolicki, je interpretuje. I też, moi drodzy, trzeba nam wiedzieć, że właściwym sposobem czytania Pisma Świętego, jej naturalnym miejscem jest święta liturgia. Naturalnym miejscem dla czytania Pisma jest liturgia mszy świętej i świętego oficjum. Tutaj Słowo Boże czytane ma inną moc, niż gdybyśmy to samo słowo czytali w domu. Chociaż jedno i drugie jakieś łaski przynosi, ale bez wątpienia na mszy święte są one najbardziej uprzywilejowane i właściwe. Dlatego kiedyś dawniej ludzie Pisma Świętego w domach nie mieli, one było w kościołach. Nie tylko dlatego, że książki były drogie, ale dlatego, że było to tak cenna rzecz, że była przechowywana także w skarbcu świątyni. I wykładana właśnie tak, jak Kościół zawsze wykładał, przez tych, którzy są do tego powołani. Czyli najpierw przez biskupów, potem proboszczów. Więc jeżeli mamy w domu nasze mszaliki, moi drodzy, to w tych mszalikach, bo przecież we mszy świętej nie ma całego Pisma Świętego. Są tylko te fragmenty, które Kościół uznał, że z całego Pisma w sposób szczególny należy przywołać do pouczenia wiernych. Jeżeli mamy przy sobie mszalik albo po prostu czytamy go, to jesteśmy na tyle uprzywilejowani, że wiemy, które fragmenty Pisma Świętego sam Kościół Święty, Matka Nasza, uważa za ważniejsze od innych, bo nie wszystko ma jednakową ważność. Chociaż wszystko od Ducha Świętego pochodzi. Dlatego często zaglądajmy i często módlmy się. I pamiętajmy, że liturgia święta jest najbardziej uprzywilejowanym miejscem do lektury Pisma. Ona cała jest utkana najczęściej z fragmentów psalmów, fragmentów różnych ksiąg mądrych z Pisma Świętego, Ewangelii Świętych, listów. Gdy popatrzymy na jakikolwiek formularz mszy, to prawie zawsze są to cytaty z Pisma Świętego. I to jest najlepszy sposób do czytania Pisma, medytowanie świętej liturgii. Nie tylko słuchanie lekcji Ewangelii, bo to jest oczywiste, narzuca się samo przez się, ale zachęcam do wysiłku, aby zastanowić się, co jest dzisiaj śpiewane. Dlaczego taki fragment, a nie inny śpiewa schola? Dlaczego taki ma graduał? Dlaczego taka antyfona? Przez to wszystko także Bóg przemawia. Nie jest to tylko po to, żeby nasz zmysł słuchu pobudzać piękną harmonią melodii.
To też, ale na drugim miejscu. Najpierw, dlaczego taki fragment jest śpiewany? Co Pan Bóg chciał dzisiaj przez to powiedzieć? Dlaczego w złączeniu, i należy to interpretować właśnie jedno tekst w złączeniu z drugim. Lekcje z Ewangelią, antyfony z czytaniami. I wtedy to jest dobra strawa, dobre pożywienie dla naszej duszy. I na koniec, moi drodzy, wracając jeszcze może na chwilkę do tego ziarna gorczycy. No nigdy nie dość wychwalać Boże miłosierdzie i wszechmoc Boża. Ziarnko gorczycy rzeczywiście jest nieduże. Jak się ma je na ręku, się dmuchnie, to one się rozwiewają bez większych problemów. Jest takie maleńkie. Ja ze swego doświadczenia kapłańskiego jeszcze wciąż niedużego, ale powielokroć, już tak wiele razy, że nawet bym tego nie zliczył. I z iloma ludźmi rozmawiałem, którzy potrafili nawrócić się po jednym zdaniu usłyszanym, które czasem odmieniło ich życie. I to nawet nie to, że słyszeli je pierwszy raz, tylko że pierwszy raz usłyszeli je w taki sposób. I to jedno ziarnko potem, to jedno zdanie czasem sprawiło tak, że jak kwas przeszyło ich całe. Taka jest moc Słowa Bożego. Moc słów, które Pan Bóg tak ułożył w zdania i w takim sensie, jak Kościół zawsze rozumiał i zawarł je właśnie w Piśmie Świętym, w Świętej Liturgii, aby do nas przemawiały nieustannie. I nie trzeba się zdrażać tym, że przychodzę do kościoła już tyle, tyle razy albo tyle lat i wciąż nic. Nic się ze mną nie dzieje, nic się nie musi z tobą stać. Możesz co prawda mieć nadzieję, że może kiedyś będzie taki dzień, kiedy jakieś zdanie poruszy ciebie bardziej i zmotywuje do jakiegoś działania. Może tak się stanie, ale tak być nie musi. I tu przypomnę jeden z moich ulubionych apoftegmatów ojców pustyni. Jeden z uczniów pytał się mistrza: mistrzu, mam taki problem, ja już usłyszałem od ciebie tyle mądrych słów, ale mój umysł nie jest w stanie tego spamiętać. Już tyle lat prowadzimy uczone rozmowy i ja po prostu tego nie pamiętam. I te cenne słowa gdzieś mi uciekają. Abba mu powiedział tak, żeby się nie martwił, bo to jest trochę tak jak z brudnym jabłkiem. Wodą je obmywamy, woda gdzieś spływa, jabłko zostaje czyste. I czasami jest tak, że słowa, które słyszymy na kazaniach, które gdzieś tam teraz się wydaje nam bardzo mądre, ale miesiąc później już nic, albo na drugi dzień już niczego nie pamiętamy.
Jest trochę tak, że one nas obmywają. Obmywają naszą duszę z brudu. Może w danym momencie poruszają nasze myśli i zachęcają do jakichś dobrych postanowień. I wtedy ona staje się czysta, a słowa gdzieś sobie poszły. Potem będą kolejne. A nie wolno jeść niemytych owoców. Raczej wszyscy wiemy, że trzeba je myć. Tak samo dusza nie może być brudna, musi być nieustannie obmywana, bo się brudzi. Dlatego nie zrażajmy się tym, że nie zawsze wszystko rozumiemy, nie zawsze wszystko do nas trafia z jednakową albo z taką samą gorliwością, albo z taką, jakbyśmy chcieli. Wszystko Pan Bóg dobrze i mądrze uczynił. Słuchajmy, bądźmy otwarci na działanie Ducha Świętego, a Bóg sam wybierze czas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.